Jeżeli jesteś osobą, która jest alergikiem i szczególnie teraz, w okresie jesieni, bądź znasz taką osobę i szczególnie właśnie teraz, w okresie jesieni są nasilone ataki alergii w postaci zaczerwienionej skóry, wysypki, skórnych problemów, które sprawiają dyskomfort, cerę brzydką, wygląd, z którego nie jesteś zadowolona, zadowolony, to mam rozwiązanie, które wypracowałem, przećwiczyłem na sobie i działa. Ja nazywam się Łukasz Gerlach. Od urodzenia jestem alergikiem. Okres jesienny był zawsze dla mnie bardzo ciężki. Tak naprawdę przekleństwem można powiedzieć był. Dlaczego? Dlatego, że bardzo silne ataki alergii na skórze, na twarzy, na szyi, gdzie po prostu wyglądałem paskudnie. Wiadomo, że w tym okresie, kiedy spadają liście, fruwają zarodniki grzybów, pleśnie, więcej przebywa się w pomieszczeniach, a więc kurz, opary detergentów i to wszystko razem powodowało bardzo silną reakcję alergiczną, bardzo brzydki wygląd. Często nie chodziłem do szkoły, no bo wstydziłem się zwyczajnie pokazać. Jako osoba dorosła tak samo miałem takie sytuacje. Pamiętam kiedyś, jak nie pojechałem na szkolenie ze względu na to, że zwyczajnie wstydziłem się pokazać. To skóra cienka jak pergamin, rany, nawet potrafiłem w nocy to rozdrapywać. I od ponad 20 lat zacząłem, jak to się mówi, nie lubię może tego słowa kombinować, ale zacząłem szukać rozwiązań, tak? Od ponad 20 lat się suplementuję, zacząłem otwierać się, poszukiwać, ponieważ to, co dawał mi świat medyczny, nie dawało mi tak naprawdę efektów. Maści na sterydach czy leki blokujące histaminę nie dawały tak naprawdę pożądanego efektu, a ja fizycznie cierpiałem. I od kilku lat przećwiczyłem, stworzyłem taki zestaw, rozwiązanie, które jest w moim przypadku skuteczne. No, każdy musi sam się przekonać. Nie jest to forma leczenia, a jest to forma pewnego rodzaju pielęgnacji, która daje efekt, poprawę komfortu życia. Ja podzieliłem to na trzy etapy. Numer 1 jest to pielęgnacja zewnętrzna, numer 2 jest to pielęgnacja wewnętrzna i numer 3 jest to całkowita eliminacja chemii, detergentów do sprzątania z domu dzięki polskiej nanotechnologii.
Ok, zaczynamy. Pielęgnacja zewnętrzna. Do mycia buzi używam myjki, tak zwany Faceglow. Materiał delikatny jak jedwab. Dlaczego ma to sens? Dlatego, że skóra z jednej strony jest bardzo delikatnie potraktowana, a z drugiej strony bardzo głęboko oczyszczona. Głęboko oczyszczona skóra oddycha, cera jest zupełnie inna, szybko widać poprawę i efekt. Sama woda. Nawet mam panią doktor alergolog, doktor Danuta Myłek, która te myjki do buzi, face glowy nasze, poleca wszystkim swoim pacjentom. Do tego mamy mydełka z nanosrebrem. Mydełka z nanosrebrem służą do przemywania naszych tych czyścików do mycia buzi, po to, żeby było działanie antybakteryjne, ale jeżeli jest jakaś silna reakcja, to też tym mydełkiem twarz można wspólnie z tym face glowem umyć, dlatego że nanosrebro, które jest tych, bo są to mydła w 100% naturalne, na tłuszczach roślinnych, mają właśnie nanosrebro, jest to działanie antybakteryjne i łagodzące stany różnego rodzaju zapalne skóry. Tak naprawdę oprócz zwykłej pielęgnacji daje taki efekt pielęgnacji leczniczej. Do tego jako toniku używam wody z nanosrebrem. Generalnie jest to produkt do użytku zewnętrznego, natomiast ja tak samo psikam na skórę, cokolwiek mi wyskoczy, jakiś wyprysk, podrażnienie skóry, świetnie w moim przypadku działa, a też chroni od pleśni, od grzybów. Po umyciu twarzy jako tonik pryskam, dziękuję. Świetna sprawa. Do tego używamy jakiegoś kremu. Mogą być to bądź nasze kremy z nanosrebrem, bądź bardzo dobre są na przykład kremy, tylko trzeba znaleźć wysokiej jakości z mucyną ślimaka, bądź taki, jaki masz swój krem ulubiony. Drugi etap jest to pielęgnacja wewnętrzna. Pielęgnacja wewnętrzna, preparat Detox. Naturalny preparat, który dba o nasz przewód pokarmowy, tak naprawdę oczyszczanie wątroby. Dzięki temu, że oczyszczamy wątrobę, to w tym momencie też poprawia się stan naszej skóry, poprawia się też tutaj stan jelit, wiadomo, poprawia się wchłanialność składników odżywczych, jedzenie ma znaczenie i też wpływ na skórę. Czyli taka myjka od środka oczyszczająca wątrobę. Drugi element jest to colostrum. Jest to najlepszy suplement, jaki dała nam natura. Colostrum w tym wypadku jest to produkt, gdzie ma bardzo wysoką zawartość IgG. Jest to colostrum żywe, czyli ma jakby ta aktywność biologiczna jest bardzo wysoka, czyli te wszystkie składniki są zachowane. Pierwszy pokarm jaki ssak dostaje po urodzeniu. W tym wypadku jest to colostrum z klaczy, żeby tak samo mogły je używać osoby uczulone na laktozę. Colostrum reguluje pracę, między innymi działa na system odpornościowy, ale wpływa bardzo pozytywnie na nasze jelita. Jeżeli, prawda, będą prawidłowo funkcjonowały jelita, bo pomaga, jest jak prebiotyk, czyli pomaga zadbać o prawidłową florę bakteryjną jelit. Druga rzecz jest taka, że colostrum ma bardzo pozytywny wpływ na skórę. Pomaga łagodzić stany zapalne, pomaga w ogóle zadbać o cały stan skóry, między innymi ze względu na to, że ma tak zwany EGF, czyli Epidermal Growth Factor. I te dwa preparaty razem to jest nasza pielęgnacja wewnętrzna, czyli myjemy, dbamy o skórę, wspólnie jest to efekt genialny. Kolejnym etapem jest całkowita eliminacja chemii, czyli korzystając z polskiej nanotechnologii do sprzątania przestajemy używać detergenty. Mamy czyściwa, polska firma, gdzie czyścimy wszystkie powierzchnie tylko i wyłącznie przy użyciu wody, niezależnie od wielkości i stopnia zabrudzenia. Jeżeli temat Ciebie zainteresował, to zapraszam do kontaktu. Jestem praktykiem, doświadczyłem tego na sobie i dzielę się dziś z innymi. Zasubskrybuj mój kanał, napisz, zadaj, możesz mi zadać pytania, tak? Zadaj mi pytania, jeżeli takowe masz. Jest też link do produktów, gdzie poczytasz sobie o nich więcej.